Siemanko, ja jestem Sylveonik, witam na dzisiejszym odcinku. Dziś, kiedy to nagrywam, jest piętnasta trzydzieści trzy, więc muszę szybko, muszę to dziś wstawić, a wieczorem mam mieć live'a, więc wbijajcie wieczorem na live'a, około siedemnastej, osiemnastej będzie, ponieważ w piątek nic nie wrzucę, a dziś muszę. Więc co? Lecimy. I tak, Festival of Lights, tutaj widzimy Pokemona Dedenne. Kiedyś jak nagrałem filmik o Dedenne, to poszedł viral, więc mam nadzieję, że ten też, więc zostawcie łapkę w górę, suba dzwonka i żeby ten odcinek poszedł wysoko. Tak, i live'ik też mam pójść, więc wbijajcie dziś wieczorkiem. siedemnasta, osiemnasta pewnie będzie, jak zwykle. Event będzie trwać od piątego chyba listopada. Tak, event się zaczyna za dwa dni, więc będzie od piątego, czyli w piątek akurat, do czternastego i to jest Sunday, czyli sobota lub niedziela. E, ale wiecie, piąty, czternasty, tyle wam starczy. Zaczyna się pewnie od dziesiątej, kończy o jakiejś dwudziestej. Jak zwykle to jest Pokemon Go. I tak, bonusy. Friendship levels increase twice as fast. Czyli jak macie e, jedną interakcję, to dostajecie takie dwa malusie serduszka zamiast e, jednego. Chodzi mi oczywiście o to, że jak macie interakcję ze znajomym i brakuje wam na przykład dwóch dni, to jak będziecie mieli podczas tego eventu, to od razu wam się to wbije, choć zrobicie jedną interakcję, czyli jakby jeden dzień. A tak normalnie to byście, wam zabrakło jeszcze jednej. Okej, mam nadzieję, że rozumiecie. Będziecie mogli otworzyć czterdzieści pięć giftów w jednym dniu, więc jak brakuje wam znajomych, to wbijajcie na mojego Discorda, link w opisie. Pokemon... Nie, nie Pokemon. <laughs> Ojejku, bo mam dwa Discordy. Pokemon Unite Polska i Eevee Sylveonika. I zapraszam was na Eevee Sylveonika, bo na nim właśnie tam są takie od Pokemon Go jak rajdy wspólne, wspólni znajomi i w ogóle. Będą lepsze nagrody z giftów, z tego co widzę. I oczywiście nowy Pokemon w Pokemon Go jest to Dedenne, więc nie mogę się doczekać, aż go zobaczę. I tylko w Indii będzie Blitzle and Dedenne będą częściej na dziko i dwa razy Catch Candy, tylko w Indii. I na dziko będą pojawiały się takie Pokemony jak Pikachu, Magnemite, Slugma, Whismur, Electrike, Blitzle, Cottonee, Tynamo, Fennekin i Dedenne. Macie Pikachu oraz podróbkę Pikachu w tym evencie, który będzie nowym Pokemonem w grze. I jeżeli będziesz szczęśliwy, spotkasz Darumakę, który może być shiny, i Litwicka zwykłego, on shiny być nie może. W siódemkach będą takie poksy jak Vulpix, Alolański Geodude, Chinchou, Chincho Chinchon, Chincho Rinchon, Pichu, Elekid, Magby, Budew. Jeszcze tu są rajdy. Na pierwszogwiazdkowych nic wartego, oprócz nowego poksa Dedenne oraz Litwika, bo fajny poks, ale też za bardzo nic wartego, bo nawet teraz jest Litwick na rajdach. Na trójeczkach Alolan Raichu, fajny shiny, nawet rzadki. A na piątkach będą nowe poksy. Cobalion, Terrakion, Virizion. I jeszcze nie mam kontr, więc kontry przedstawię w osobnym odcinku jutro chyba. Jak wtedy będę mieć kontry. Wszystkie mogą być shiny, ja będę rajdować tylko na Terrakiona, bo on jest tylko jakiś warty uwagi, ale i tak nie jest. A na Mega Rajdach Mega Manectric też na niego muszę porajdować. W Research Taskach, czyli Researchu z Pokestopów, będą takie poksy do zgarnięcia jak Vulpix, Magnemite, Electabuzz, Magmar, Electrike, Blitzle, Darumaka i Litleo. Jak będziesz y, szczęśliwy, to spotkasz Dedenne też z tego questu. W sklepie nowe stickersy, nowe czapeczki i ta czapeczka z Dedenne jest nawet spoko. Nie wiem, czy kupię, chyba nie. I fajne tutaj wdzianka. No ale naklejki to w sumie wszystko jedno. I będziesz mógł użyć Charge T M na tym evencie, żeby zniknąć Frustration Shadow Pokemona, co jest bardzo warte uwagi i też z tego zrobię odcinek. I częściej będą Team Rocket Gruntsy z balonów i z Pokestopów. W końcu coś się dzieje, jestem zadowolony. Lecę to montować jak najszybciej, bo dziś nie mam czasu. Jeszcze wieczorem live'ik, mam nadzieję, że się będziemy bawić tak jak wczoraj. Mam nadzieję, że wbijecie, bo live robię i na Twitchu, i na YouTubie równocześnie po prostu robię. Oglądajcie gdzie wolicie, ja waszą wiadomość przeczytam. Nawet jak napiszecie na Twitchu lub na YouTubie, to ja mam to w jednym czacie. Więc co, żegnam się z wami, widzimy się w następnym odcinku. Łapka w górę, sub, dzwonek, papatki.